Czy Nowy Testament jest wiarygodny? Czy może został zmieniony na przestrzeni wieków przez hierarchię Kościoła albo przez ludzi, którym to, co było w nim napisane, nie podobało się i do naszych czasów nie zostało nic z oryginalnej treści, albo po prostu wiele rzeczy, które były tam kiedyś, już się tam nie znajdują. Historia opiera się na źródłach historycznych. Wszystko to, co wiemy o Cezarze, Aleksandrze Macedońskim, Republice Rzymskiej, czy wojnie Greków z Persami, bitwie pod Salaminą, najprzeróżniejsze wydarzenia historyczne, czy to z historii starożytnej, czy późniejszej, ale szczególnie w tym czasie opierają się na źródłach takich jak teksty albo przedmioty, a także przekazie ustnym. Juliusz Cezar spisał swoje wojny galijskie około 54 roku przed Chrystusem. Do dzisiaj, do naszego czasu dotrwało 20 kopii jego pracy. Najwcześniejsza dostępna kopia pochodzi około z 900 roku, czyli jest to w przybliżeniu 1000 lat odległości między oryginałem a między najwcześniejszą znaną nam kopią. Podobnie jest z Tacytem, historykiem rzymskim, którego mamy 20 kopii, też 1000 lat odległości między najwcześniejszą kopią a między oryginałem, między czasem spisania. A co z Jezusem? Co z opowiadaniem o Ewangelii? Co z tym, co się działo? Źródła na temat życia Jezusa i Jego służby pochodzą z Ewangelii, czyli świadectw świadków naocznych lub ludzi, którzy spisali to, co mówili świadkowie naoczni z tego okresu. Poza Ewangeliami mamy także listy apostolskie, czyli korespondencję apostołów, uczniów Chrystusa z pierwszymi społecznościami chrześcijańskimi. Za najwcześniejszą Ewangelię przyjmuje się Ewangelię spisaną przez Marka. Wielu zgadza się, że mogła zostać spisana między 55 a między 59 rokiem po Chrystusie. Teraz można sobie zadać pytanie, no dobrze, ale kim był Marek? Przecież nie było kogoś takiego jak apostoł Marek. Jeśli ktoś czyta Biblię, to o tym wie. Nie jest on wymieniony w gronie apostołów czy ludzi, którzy chodzili z Jezusem. Nie, ale Nowy Testament, a ściślej Dzieje Apostolskie, mówią o Janie Marku. Jan Marek był bliskim współpracownikiem m.in. Saula z Tarsu, zwanego Pawłem, Ale co ważniejsze, stał się bardzo bliskim współpracownikiem Szymona Bar-Jony, zwanego Piotrem. Piotr sam świadczy o bliskiej relacji z Markiem, wymieniając go w swoim pierwszym liście i nazywając synem. Pozdrawia was zbór w Babilonie, wespół z wami wybrany i Marek, syn mój. Eusebiusz z Cezarei, wczesny historyk Kościoła z IV wieku, tak cytuje Papiasza, żyjącego w I wieku, między 60 a 130 rokiem po Chrystusie, biskupa Hierapolis. A starszy mawiał to, że Marek został tłumaczem Piotra i spisał dokładnie wszystko to, co ten pamiętał. Co prawda nie w takiej kolejności, w jakiej Pan mówił i czynił, bo nie był on słuchaczem Pana, ani za nim nie chodził, ale później naśladował Piotra, który przekazywał mu nauki tak, jak było trzeba, ale nie robiąc tego w postaci uporządkowanego zestawienia wyroczni Pana. Zatem Marek nie zrobił niczego źle, tak spisując poszczególne wydarzenia, tak jak zapamiętał. Jedno bowiem miał najbardziej na uwadze, aby nie opuścić niczego z tego, co usłyszał i aby żadnego fałszywego stwierdzenia nie zrobić. Jan Marek był osobistym tłumaczem apostoła Piotra, który nawet jeśli znał trochę greki, to na pewno na bardzo słabym poziomie, bo był niewykształconym rybakiem pochodzącym z Galilei, więc jego ojczystym językiem był aramejski. Ale musimy znowu odpowiedzieć sobie na pytanie. Musimy spojrzeć na to, jaki był sens Ewangelii. Jezus nie mówił do swoich uczniów: a teraz szybko znajdźcie kogoś do spisania tych wszystkich rzeczy, dlatego że zaraz umrzecie i nie będzie nikogo, kto by to wszystko zapamiętał, albo kto widział te rzeczy. Nie. Jezus powiedział: idźcie i głoście dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu. Zatem zadaniem przede wszystkim apostołów było rozgłaszanie Ewangelii. A jej spisanie było oczywiście ważne i było naturalnym rezultatem głoszenia Ewangelii. Trzeba wziąć pod uwagę to, że ówczesna kultura bardzo różniła się od naszej, szczególnie jeśli mowa o tym, co było najważniejszym źródłem rozpowszechniania treści, albo zapamiętywania, albo co było głównym źródłem przekazywania wiedzy. Był to przekaz ustny, szczególnie wśród Żydów. Żydowscy chłopcy uczyli się na pamięć całych ksiąg Starego Testamentu. My, jeśli w szkole kazano nam się uczyć jakiegoś wierszyka na pamięć, to było to strasznie męczące. Ale wtedy ludzie zupełnie inaczej myśleli. Wtedy dla ludzi przekaz ustny był bardzo ważny. Do tego czasu wśród Żydów jest, ale w tym czasie jeszcze bardziej. I o tym mówi nam nawet sama charakterystyka języka hebrajskiego. Alfabet hebrajski składa się z samych spółgłosek, więc prawidłowa wymowa tych spółgłosek albo słów, które składają się z tych spółgłosek, wymaga przekazywania ustnego tego, jak należy wymawiać te dźwięki, jak należy wymawiać dźwięki, które są zapisane. A zatem bezpośrednim rezultatem czy bezpośrednim zadaniem apostołów było rozgłaszanie Ewangelii Chrystusa najpierw wśród Żydów o tym, że obiecany im prorok, że obiecany Mesjasz i Zbawiciel nadszedł, że dokonało się dzieło, które było przepowiadane setki lat przez proroków. A poganom zwiastowana była wiara w jednego Boga i nawrócenie się do Boga Izraela, tego, który uczynił niebo i ziemię i wszystko, co je napełnia. Dlatego też apostołowie nie obawiali się, że oni będą jedynymi, którzy zostali i oni muszą zostawić po sobie tekst. Dlatego, że oni rozgłaszali wiadomość o Chrystusie, oni rozgłaszali Ewangelię o Chrystusie i w ten sposób poszerzało się i powstawało grono wiernych. Powstawał pewien organizm duchowy, składający się z ludzi, składający się ze świadomości. I Ewangelia żyła w pamięci i we wspólnej świadomości powstającej społeczności chrześcijańskiej. To nie było tak, że jeśli oni tego nie zapiszą szybko na papierze i ktoś z nich zginie, to nagle wszystko przepadnie. Dlatego, że oni to opowiadali i powstawał Kościół. To, co potem nazywano ciałem Chrystusa, społeczność chrześcijańska. I tam krążyło to wszystko, co widzimy także właśnie w listach apostolskich, które razem z Ewangelią tworzą Nowy Testament. Widzimy, że apostoł Paweł, kiedy pisał swoje listy, ich zadaniem tych listów było przede wszystkim przekazywanie nauki, wyjaśnianie pewnych rzeczy, pouczanie Kościoła w pewnych sprawach, ale istotne jest to, że apostoł Paweł swoje listy spisywał, zanim Ewangelie były spisane. Także on nie mógł po prostu sięgnąć na półkę, wyciągnąć Ewangelię Marka, Mateusza albo Łukasza i zobaczyć, co tam jest napisane, aby się upewnić, że wszystko jest w porządku. Nie. Ale świadomość Ewangelii była bardzo żywa i bardzo wyraźna, co też jest w listach. Apostoł Paweł w liście do Koryntian mówi wyraźnie o Wieczerzy Pańskiej, a także w innych listach przejawia się wątek ukrzyżowania, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i tego, co to oznaczało, co ta misja oznaczała. Co do powstania, co do spisania listów. List do Galacjan powstał około 49 roku po Chrystusie. List Jakuba został spisany w Jerozolimie między 47 a 55 rokiem po Chrystusie.
Więc już wtedy była bardzo rozpowszechniona znajomość i świadomość Ewangelii. Ich spisanie było po prostu raczej naturalnym procesem, czy naturalną konsekwencją tego, że Ewangelia była rozgłaszana. I to mówione słowo, przekaz ustny był wtedy głównym nośnikiem tej informacji. Mimo to, że największy nacisk nie był kładziony na spisanie, to Ewangelie zostały spisane i bogactwo materiałów, które mamy, bogactwo tych manuskryptów jest naprawdę zdumiewające. Jeśli przejdziemy teraz do świadectwa źródeł tekstowych, do naszych czasów dotrwało 5600 manuskryptów Nowego Testamentu. Dla porównania, tak jak mówiłem wcześniej o dziełach Juliusza Cezara albo o historii Rzymu, jeśli weźmiemy przeciętnego autora klasycznego i ułożymy w stos jego dzieła, to będziemy mieli może 1,20 m. Jeśli byśmy wzięli wszystkie dostępne manuskrypty Nowego Testamentu i ułożyli je w stosie, ten stos byłby wysoki na kilometr. Robi to wrażenie. Ale to nie wszystko. Dlatego, że tak samo jak mówiłem o tym, że najwcześniejsza dostępna kopia wojen galijskich Juliusza Cezara jest oddalona 1000 lat od czasu spisania oryginału, to jeśli przyjrzymy się tekstom, jeśli przyjrzymy się dostępnym manuskryptom Nowego Testamentu, to najwcześniejsze manuskrypty powstawały w pierwszej połowie II wieku. Dla przykładu papirus 457, który zawiera fragment Ewangelii Jana, jest datowany na 120 do 125 roku po Chrystusie. Czyli jest to około 20 lat po śmierci autora tej Ewangelii, apostoła Jana. Jest to naprawdę zdumiewające. Naprawdę robi to wrażenie, jeśli porównamy to z 1000 lat od czasu, kiedy cesarz rzymski albo kiedy dyktator Rzymu Juliusz Cezar spisał swoje dzieło, jeśli porównamy to z tym, że jakiś żydowski apostoł gdzieś tam w Azji Mniejszej albo gdzieś w Syrii, w Antiochii czy w Efezie spisał swoje dzieło i do tego czasu zachował nam się fragment papirusu. Jest to naprawdę zdumiewające. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, że warunki rozprzestrzeniania się Nowego Testamentu, przepisywania i kopiowania tekstu były co najmniej niekorzystne.
Dlatego, że chrześcijanie nie mogli sobie po prostu pójść do jakiegoś skryby albo wynająć swoich skrybów, usiąść w skryptorium i masowo pod dyktando przepisywać te teksty. Dlatego, że nie tylko rozprzestrzenianie i kopiowanie, ale posiadanie chrześcijańskich tekstów było nielegalne. Dlatego, że przez trzy pierwsze wieki chrześcijaństwa chrześcijaństwo było religią nielegalną, więc rozprzestrzenianie się tekstów chrześcijańskich przebiegało w warunkach prześladowania i kary śmierci, wygnania, banicji, utraty majątku, w zależności od intensywności prześladowania akurat w tym czasie. I mimo to ten tekst rozprzestrzeniał się bardzo dobrze i chociaż często kopie były przepisywane niewprawną ręką, ktoś strasznie bazgrał. Jedne kopie były lepsze, inne gorsze, czasami ludzie bardziej wprawni przepisywali.
Krytycy zwracają uwagę na fakt, że taki rozproszony sposób kopiowania doprowadził do powstania mnóstwa wariantów tekstowych. To prawda, jeśli zebrać wszystkie manuskrypty, żaden nie będzie identyczny. Są dziesiątki tysięcy wariantów, a jednak 70% z nich nie ma żadnego wpływu na treść i dotyczy przede wszystkim pisowni albo typowych błędów powstających w rezultacie kopiowania tekstu. Czyli na przykład jeden skryba przepisywał imię Joannis z dwoma n, a drugi z jednym. Ze wszystkich tysięcy tylko mniej niż 1% stanowi potencjalnie prawdopodobne warianty tekstowe, które mogły występować w oryginale, ale nawet one w żaden sposób nie wpływają na opis głównych wydarzeń i kluczowych nauk. Może uda się innym razem przyjrzeć się dokładniej takim wariantom.
Oprócz trudnych okoliczności, najwcześniejsze albo najpopularniejszym medium w pierwszym wieku chrześcijaństwa był papirus, który był materiałem bardzo słabym i podatnym na zniszczenie, szczególnie w niektórych klimatach. Na ziemiach Izraela czy w Syrii z powodu wilgoci bardzo łatwo ulegał zniszczeniu. Dużo lepiej zachowywał się w Egipcie i dlatego mamy bardzo dużo dobrych kopii pochodzących właśnie z Egiptu, dzięki suchemu klimatowi. I jeszcze do tego jest ważne, że oprócz bardzo ciężkich warunków, bardzo trudnych warunków rozprzestrzeniania się i bardzo słabego medium, które było dostępne, to jeszcze tekst albo przeznaczenie tego tekstu nie było takie, że ktoś po prostu sobie skopiował Nowy Testament, położył go na półce i on tam sobie po prostu leżał, żeby czasami ktoś mógł to wyciągnąć. Te teksty były przepisywane na kolanie w różnych warunkach, przekazywane z rąk do rąk.
I bardzo często ich używano. Ludzie czytali je na głos, czytali je dla siebie, czytali podczas nabożeństw, więc był to tekst, który był w ciągłym obrocie, a mimo to do naszego czasu zachował się w tak dużej ilości. To teraz przechodzimy do ostatniej części, czyli do metody transmisji albo formy kopiowania Nowego Testamentu, czy rozprzestrzeniania się Nowego Testamentu. I tutaj odpowiadamy na to podstawowe i kluczowe pytanie, czy Kościół albo hierarchia kościelna mogła sobie tak po prostu zmienić treść Nowego Testamentu, dopasować sobie treść tak jak chcieli, wyciąć to, co im się nie podobało, albo nie dodać to, co im się nie podobało. Otóż właśnie ta specyficzna metoda rozprzestrzeniania się tekstu na to nie pozwalała, albo bardzo to utrudniała. Dlatego, że przebiegała w sposób zdecentralizowany, czyli nie było jakiejś głównej, normatywnej kopii albo jakiegoś normatywnego tekstu, który znajdowałby się gdzieś w jakimś kościele w Jerozolimie albo w Antiochii albo w Rzymie, z którego wszyscy musieliby kopiować i nad którym czuwałaby hierarchia kościelna i decydowała o tym, jak, co ma być kopiowane. Albo na przykład by stwierdzili, że okej, chcemy to zmienić, dlatego że to nam się nie podoba. Wycinamy to i teraz wszyscy muszą kopiować w ten sposób. No właśnie nie. Właśnie dlatego, że nie było jakiejś głównej kopii, nie dało się tego w ten sposób zrobić. Dlatego, że nawet gdyby jakieś grono biskupów, jakiś synod by się zebrał i by zdecydowali, że chcą coś zmienić, to tam, w tamtej części imperium, ktoś przepisuje też Nowy Testament i to się nie zgadza i tam jest coś innego i zaraz by wszystko wyszło na jaw. Nie mówiąc już o tym, że w tym czasie nie było żadnej wielkiej hierarchii kościelnej. Nie było papieża w Rzymie i kardynałów. Nie mówię, że nie było biskupa w Rzymie, ale nie było takiej instytucji kościelnej, jaką znamy dzisiaj. Tak jak powiedziałem na początku, Kościół nie był strukturą taką, jaką znamy dzisiaj i nawet ci, którzy byli przywódcami Kościoła, byli ludźmi, którzy nie mieli jakiejś wielkiej władzy czy autorytetu. Nie mieli za sobą wsparcia Cesarstwa Rzymskiego czy władz rzymskich. Dlatego zważywszy na te wszystkie czynniki, na to, że Nowy Testament powstawał w czasie, który opisywał, w czasie życia świadków naocznych, był opowiadany wielu ludziom, żył w świadomości powstającego Kościoła i został spisany naprawdę wcześnie. Był rozpowszechniane i kopiowane niezależnie od jakiejś centralnej jednostki czy jakiejś centrali kościelnej, której zresztą wtedy nie było w takiej postaci. Kościół nie był połączony z państwem, nie było cesarza, który by decydował, jak ma wyglądać Nowy Testament. Ale gdyby nawet ktoś próbował coś zmienić w ten sposób, to bardzo łatwo można byłoby zobaczyć zmiany. Więc nie, Nowy Testament nie został zmieniony i dotrwał do naszych czasów w takiej postaci, w jakiej przekazali nam go apostołowie i ewangeliści.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Oczywiście wiarygodność Nowego Testamentu nie opiera się tylko na dobrym źródle tekstowym. Po pierwsze, historia nie jest nauką ścisłą, więc wydarzenia zawsze opisuje się w kategoriach prawdopodobieństwa. Chociaż kilkanaście minut to zdecydowanie za mało, to starałem się nakreślić, że tekst źródłowy Nowego Testamentu ma solidne podparcie w źródłach i powstawał za życia świadków naocznych, a jakakolwiek próba fundamentalnej zmiany nauki chrześcijańskiej zostawiłaby wyraźny ślad w manuskryptach. Odnośniki do źródeł znajdują się w opisie wideo. W następnych materiałach postaram się przedstawić inne istotne aspekty w dyskusji na ten temat. Jeśli filmik Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia lajków i subskrybowania. Planuję umieszczać filmiki na różne ciekawe tematy związane z Biblią, tekstem, językiem, historią chrześcijaństwa i judaizmu. Jeśli masz jakieś uwagi, pytania, napisz w komentarzu. Zawsze doceniam konstruktywną krytykę. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia.